A teraz oni? Ojej, mój biedny brzuszek! Jestem głodna! Kto jest głodny? Robota w sam raz dla mnie. Moja wnuczka jest głodna? Nie szkodzi, zaraz to naprawię. Chyba moja siostra woła o pomoc. Jestem już w drodze. Lecę! Dziękuję za tak szybkie przybycie. Jestem taka głodna. Zróbmy sobie kulinarny challenge. Zapowiada się świetna zabawa. Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Przygotujcie dla mnie pyszny makaron. Spokojnie robi się. Wiem, jak ugotować makaron. A ja nie, ale to nie szkodzi, coś wymyślę. Wydaje mi się, że to dość łatwe do zrobienia. Wystarczy, że wrzucę spaghetti do wrzącej wody. Tylko że są za długie do tego garnka. Trzeba je wepchać nieco głębiej. Najłatwiej zrobić to oczywiście za pomocą rąk. Aj, jak gorąco! Moje biedne dłonie! To tak robi. Trzeba rozłożyć makaron dookoła garnka. Zmięknie i stopniowo wpadnie sam do wody. To bardzo proste. Spaghetti?
Oh, come on!
Jakieś sklepowe badziewie?
No!
Najlepsze spaghetti to spaghetti robione ręcznie. W mojej restauracji podaję tylko taki makaron. Naprawdę nie ma w tym nic trudnego. Trzeba kochać to, co robisz i być w tym profesjonalistą. Dlatego zrobię wszystko od początku do końca samodzielnie. Przygotuję ciasto, a z niego zrobię makaron.
Okay.
A żeby otrzymać nietypowy czarny kolor, dodam odrobinę barwnika spożywczego. Ciasto gotowe. Teraz musi nieco odpocząć. No i gotowe. Mierzę czas. Nie, no to za długo. Można to zrobić o wiele łatwiej. Co? Już? Widzicie? To wcale nie trwało tak długo. Ale z tego ciasta powstanie nierealnie smaczne spaghetti. Trzeba je tylko dobrze rozwałkować. A następnie specjalnym nożem pociąć na cienkie paseczki. I teraz można wrzucać do garnka.
Okay.
Tadam! Kilka minut i najlepsze spaghetti w waszym życiu jest gotowe. Teraz nadszedł czas na smażenie ośmiorniczek. Dodadzą makaronowi wyrafinowania. To wygląda bardzo drogo. Babciu, co ty robisz? Ketchup? To obrzydliwe. A mnie się podoba.
No!
Co tu się dzieje? Tom, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć makaron z garnka, nie chce wyjść.
Oh, man!
Nie martw się, po prostu trochę go rozgotowałeś.
Okay.
No i co ja mam teraz zrobić? Wiem, do diabła z tym spaghetti. Jest sposób na to, by makaron zrobić znacznie szybciej i smaczniej. Potrzeba do tego pudełka koreańskiego makaronu Pororo. Jest nie tylko pyszny, ale i taki kolorowy. Co za ohyda.
Oh, man!
Jesteście po prostu zazdrosne. Ale Kate na pewno wybierze mój makaron.
Come on!
Okej, chyba zacznę od tego czarnego spaghetti. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Muszę spróbować. Fu, to jest obrzydliwe. Kto w ogóle je coś takiego?
Okay.
Porcja w środku wygląda znacznie bardziej zwyczajnie. Oczywiście uwielbiam spaghetti z ketchupem. Jednak to zbyt banalne połączenie. Chociaż nawet mi smakuje.
Okay.
A teraz przyszedł czas na makaron Pororo. Zobaczmy. Jaki kolorowy. Od razu rośnie apetyt. Tylko dlaczego to jest takie ostre? Co za moc! To było takie super! Uwielbiam ostre rzeczy. Tom, gratuluję wygranej. Zróbcie mi tym razem pyszne kakao. Co tak patrzycie? Czas działać.
Come on!
Robi się. Myślę, że dam radę. Bułka z masłem. Oczywiście trzeba zacząć od mleka. Przeleję je do garnka, aby stopniowo się nagrzewało. Wsypuję do niego kakao i powoli mieszam. Ucieknę się do tajnego składnika i dam troszkę czekolady do kakao. Wtedy będzie o wiele smaczniejsze. No i już czas, żeby przelać napój do kubka. Najlepiej zrobić to za pomocą chochli. Dzięki temu nie rozleję niczego poza kubek.
No to naprawdę urocze. Pachnie niewiarygodnie pysznie. Rzeczywiście, śmierdzi w całym pokoju. Babciu, twój przepis z pewnością nie jest najgorszy. Ale dlaczego taki prosty? A co z bitą śmietaną? Naleję kakao do kubka. A teraz zajmę się śmietaną. Okej. Zaczynam ubijać. Zresztą śmietana będzie smakować o wiele lepiej, jeśli ją sama ubiję.
Come on!
Gotowym kremem udekoruję kakao. Ale to nie wszystko.
Cool!
Będzie wyglądać jeszcze pyszniej, jeśli na wierzchu położę troszkę pianek marshmallow. Wszyscy je lubią. No teraz jest idealnie. Po co zadawać sobie tyle trudu? Można po prostu użyć gotowej śmietany. Ale pomysł z marshmallow też mi się podoba. Więc ja dodam kilka pianek. Ale to jeszcze nie koniec. Użyję też ciasteczek Oreo. Też są bardzo pyszne.
Okay.
Będą fajnie wyglądać. Dodam też cukierki M&M's. I to całą paczkę naraz. Oczywiście nie wolno zapominać o syropie czekoladowym. To się nazywa kakao. Kate na pewno się spodoba. Sprawdźmy. Tom, twoje kakao wygląda naprawdę dobrze. Chyba zacznę od niego. Jest niewiarygodnie smaczne. Miejmy nadzieję, że kolejni kandydaci nie będą gorsi. A teraz spróbuję kakao od mojej ukochanej babci. Babciu, przykro mi, ale kakao Toma smakuje lepiej. Został jeszcze jeden ostatni kandydat. To kakao też mi smakuje. Które wybrać? Mimo wszystko bardziej podoba mi się wersja Toma. A teraz chcę, żebyście zrobili mi chipsy. Mam nadzieję, że dacie radę. Chipsy? Pewnie. Prościzna. Jak w ogóle robi się chipsy?
What?
Jestem przyzwyczajony do ich jedzenia, a nie robienia. To najpierw trzeba obrać ziemniaki. To bardzo łatwe do zrobienia z pomocą specjalnego noża.
Awesome!
Teraz musisz pokroić każdego ziemniaka w cienkie plasterki, aby wyglądały jak prawdziwe chipsy.
Wyszło całkiem równo. Z pozostałymi robimy to samo. A teraz można piec. Najważniejsze to nie żałować oleju. Wtedy chipsy będą bardziej chrupiące. A, już wszystko rozumiem. Teraz zrobię najlepsze chipsy na świecie. Takie, jakich Kate jeszcze nigdy nie jadła. Okazuje się, że można obierać ziemniaki zwykłym nożem. Ale super! Tom, co ty robisz? Przestań śmiecić! Chyba troszkę przesadziłem, ale wszystko dokładnie obrałem. No, to teraz moja ulubiona część. Ziemniaki trzeba pokroić w cienkie, cieniutkie plasterki. Pamiętam, ważne, żeby nie oszczędzać na oleju. Wydaje mi się, że na mojej patelni jest go całkiem sporo. Najwyższy czas wrzucić ziemniaki. Tom, tu jest za dużo oleju. Wszędzie się rozpryskuje. Nie macie pojęcia o robieniu chipsów. Ja z kolei zrobię dla Kate prawdziwe nachosy. Trzeba wziąć tortillę kukurydzianą i pokroić ją na równe trójkąty. A teraz wlewamy na patelnię trochę oleju i rozkładamy na nim nasze trójkąty.
Cool!
Usmażą się i zamienią w najprawdziwsze nachosy. Gotowe! Można wyciągać. Wyszło niesamowicie. Teraz trzeba ładnie ułożyć je na talerzu. Jako sosu można użyć serka topionego. Dzięki temu nachosy będą jeszcze smaczniejsze. Fajnie byłoby dodać troszkę limonki.
I've got it!
Ekstra mi to wyszło. Super. Mam nadzieję, że Kate się spodoba. Chwileczkę. Co to za zapach spalenizny? Tom, co ty zrobiłeś? Na sekundę odwróciłem wzrok od moich chipsów. Kurczę, teraz muszę dać Kate te spalone węgielki.
Oh, forget it.
Nie martw się, może jej się spodoba. Wiem, co może mi pomóc. Jeśli posypię chipsy serową przyprawą, Kate nawet nie będzie wiedziała, że je spaliłem. Idealnie. Wszystko mi się udało. No nie wiem.
Come on!
Okej, wszystko wygląda naprawdę fajnie. Tom, tradycyjnie zacznę od twojego dania. Fuj, ochyda! To jak jedzenie węgla drzewnego i serka w proszku. Obrzydliwość! Ciekawe, co zrobiła szefowa kuchni. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie próbowałam prawdziwych nachosów. I nie żałuję, nie bardzo mi smakują. Babciu, jedyne co pozostało do spróbowania to twoje chipsy. Jakie dobre! Babciu, gratuluję, ty wygrywasz tę rundę. Przygotowałaś rewelacyjne chipsy.
Subskrybuj kanał Hahanom, aby nie przegapić równie pysznych, zabawnych, a nawet zdrowych challenge'y.
Cool!